Siemka, ja jestem Wodor, a to kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Paranormal. Niestety z menu już was nie witam, bo mam problemy. Jak nagrywam frapsem, mi crashuje gra. Jak włączam. No, gramy. 2, 1. No, wróciliśmy znowu do tego upiornego miejsca. Mam go szczerze dość. Nawet nie wiem, kurczę, nie wiem. Kola. Mogę kolę wziąć? Nie, nie mogę. Kurde. I jak dobrze skumałem. Dobra, bo na schody wbijamy. Dobra, boję się. Okej. Jak dobrze skumałem, to w tej grze chodzi o to, żeby różne rzeczy zbierać, różne takie. No i żeby zobaczyć wszystkich straszaków. No, zazwyczaj wystraszyć się wszystkich straszaków. No ale okej. Ładne książki bez tekstury. Kurde, co to jest? Coś kurde tutaj. Ładny obraz. Troszeczkę niezbyt to pasuje, ale okej. Co tu się znowu dzieje? Dziwnego. O Jezu. Rybki. O! Ciekawe, co mają w szafkach. Nic. Coś ubogie to mieszkanie. Dobra, idę do łóżka i cześć. <laughs> Nie no, żartowałem. Wolę zamknąć drzwi. Nie wiem, przyzwyczajenie z amnezji czy co, ale... O Jezu, co tam jest? Co to jest? Co tam mignęło? Jezu, co to jest? Jezu. O, zaraz wracam. Dobra, ja jestem z powrotem, więc gramy. O matko, krew. Nie, krew. Tu się coś złego dzieje. Jezu. Znowu? Co to jest w ogóle w tym lustrze? Ja nie mogę. Czy to jest jakiś bobo? Czy co? O matko. Nie patrz się na mnie tak na... Idę się wykąpać. Okej. Krew na ścianach, lol. W ogóle to są ślady. O nie no. Tu się coś naprawdę złego dzieje. O, nie ma. O, znowu. Nie, dobra. To jest straszne. Okej, nie, nie, nie. Nie mam serdecznie dość tej gry. Chyba to będzie już ostatni odcinek. Stasiu! Ty dziadu jeden. Wypuść mnie. No. Matko, znowu coś.
Co to było? LOL. Książki tu coś rozsypały. Nie są idee. Stasie, trzy Stasie przede mną stoją, lol. Ja zaskakuję na dół. Jezu, obraz coś zleciało. Cześć. Nie mogę ruszyć. LOL. No nie. Już nie mogę ruszyć. O, mogę już, dobra. Stasie, nie leżcie tak bezczynnie. Co tu robi? Jezu, co one jakiś kult tu robią, Stasie? Ej, Stasie, pokażcie. Jakiś obraz palą, lol. Co one robią w ogóle? Co one odwalają? O kurde, koniec baterii? O kurde, kurde, kurde. No, dzięki za... Okej. <clears throat> Dobra, jakiś kult mieli. No, ale to już koniec tego odcinka. Dzięki za oglądanie, jak w ogóle doszliście do końca. Bo gra naprawdę straszna jest, ale okej. Dzięki za oglądanie. No, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, jak chcecie. No i cześć.